Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa produkty z kolekcji Łączy Nas Piłka sezon czwarty. Mamy tutaj zestaw startowy i multipacka. Jeżeli chodzi o zestaw startowy, to w środku jest album, dwie karty limitowane, dwie saszetki, plakat z galerią kart. Zaczniemy może z tym właśnie produktem. No i tak to wygląda w środku. Jakie nam limitki wpadły? Krzysiu Piątek i Kuba Błaszczykowski. Tutaj mamy album, trzeba włożyć wkładkę. Tu jest galeria kart na plakacie. No i dwie saszetki. Ok, zestaw startowy otworzony. Teraz multipack. I tutaj mamy jedną limitkę i pięć saszetek. Limitką jest Grosik, więc mamy tych oto trzech zawodników. Będziemy rozgrywać pojedynek między nimi, czyli w sumie mamy siedem saszetek i zobaczymy, który z tych zawodników zwycięży. Pierwsza saszetka i mamy tutaj Bartosza Bereszyńskiego na karcie specjalnej, a na bazówkach Sebastian Szymański, Grzesiu Krychowiak, Arek Milik i Arkadiusz Reca. Saszetka numer dwa. Katarzyna Kiedrzynek, Mateusz Klich, Bartosz Bereszyński, Arek Milik, a karta specjalna to Sebastian Szymański. Ponownie mamy Katarzynę Kiedrzynek, Mateusz Klich znowu, jest Krzysiu Piątek. Pierwsza karta dla Piątka, Arkadiusz Reca i karta specjalna Wojciech Szczęsny, bramkarz nasz.
No i proszę, kto tutaj wpada? Jakub Błaszczykowski na tej karcie najrzadszej. Tutaj macie nazwy. Platynowa z czterema gwiazdkami. Limitki są z pięcioma. Karty turbo z trzema, ultra dwa i te bazóweczki z jedną gwiazdeczką. Sebastian Szymański, Grzesiu Krychowiak, Bartosz Bereszyński i Arkadiusz Milik. Ponownie Krycha, Ewa Pajor, Arek Milik, Kamil Glik i jeszcze jedna karta platynowa Jan Bednarek. No super. Dwie karty platynowe wpadły. Tomasz Kędziora na karcie specjalnej, a na bazówkach Piotr Zieliński, Kuba Błaszczykowski, druga karta, Krzysiu Piątek, również druga karta i Jan Bednarek na bazówce. Została nam ostatnia sztuka. No Grosik bez jakiejkolwiek karty na razie. Ewa Pajor, Mateusz Klich, Tomasz Kędziora, Krzysiu Piątek i na razie prowadzi. I ostatnia karta to Grzesiu Krychowiak. A więc zwycięstwo Krzyśka Piątka. Trzy karty wpadły. Na drugim miejscu Kuba Błaszczykowski dwie i bez karty Grosik. Jeżeli chodzi o karty specjalne, to mamy takie i te dwie tutaj platynowe. Więc w siedmiu kartach, w siedmiu saszetkach dwie karty platynowe to naprawdę dobry wynik. Ok, moi kochani, to by było na tyle z mojej strony. Dajcie znać, czy zbieraliście tą kolekcję, a jeżeli tak, czy macie ją kompletną. Także z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!